Dzień dobry Państwu. Nazywam się Mikołaj Getka-Kenig. Reprezentuję zarówno instytucję taką stricte naukową, czyli Instytut Historii Nauki Polskiej Akademii Nauk, jak i Muzeum, Muzeum Zamkowe w Sandomierzu. Jestem przede wszystkim bardzo wdzięczny organizatorom konferencji, że zaakceptowano moją propozycję wystąpienia na dzisiejszej konferencji. Nie miałem, nie przypuszczałem wtedy, kiedy zgłaszałem, że będę zaczynać w ogóle całą konferencję, jeżeli chodzi o, o sesje referatowe. No ale może tym samym moje wystąpienie będzie mogło dłużej, że tak powiem, oddziaływać i, i, i być zarzewiem jakiejś dyskusji zarówno tuż po tej sesji, jak i, jak i później. Ja jeszcze chcę wytłumaczyć, że co prawda ta moja afiliacja jest podwójna, to tutaj głównie ten referat jednak jest wynikiem moich takich teoretycznych przemyśleń i doświadczeń związanych z pracą w Instytucie Historii Nauki P A N, stąd też takie jego mocne historyczne w gruncie rzeczy, w gruncie rzeczy zorientowanie. Tak zwany zwrot ludowy stanowi charakterystyczny fenomen polskiego dyskursu akademickiego i kulturalnego ostatnich lat. Będąc przejawem szerszych przemian w zachodnim podejściu do przeszłości i historycznego dziedzictwa, w dłuższej perspektywie może mieć istotne znaczenie dla rozwoju muzealnictwa. Szeroko rozumiane dziedzictwo szlachty i ziemiaństwa stanowi bowiem jeden z filarów współczesnego zasobu zbiorów publicznych, głównie w wyniku powojennej nacjonalizacji tak zwanego mienia podworskiego, jak również tradycyjnego wiązania artystycznej i historycznej wartości ze społeczną elitarnością. Dostosowywanie się do współczesnej wrażliwości naznaczonej szczególnym wyczuleniem na równość, której szlachectwo samo w sobie było zaprzeczeniem, nie tylko ze względu, nie tylko pod względem hierarchicznej relacji z innymi warstwami, ale również chociażby patriarchalnej idei rodu, herbu czy dziedzicznych tytułów, stanowi więc istotne wyzwanie, zwłaszcza w przypadku muzeów rezydencjonalnych, powstających właśnie po to, aby to specyficzne dziedzictwo chronić. W niniejszym referacie chciałbym skupić się nie tylko na sygnalizacji samego problemu, który zresztą ma o wiele dłuższe korzenie, ale również na możliwych rozwiązaniach, biorąc pod uwagę analogiczne doświadczenia, przede wszystkim tutaj z Wielkiej Brytanii oraz Niemiec.
Mówiąc o zwrocie ludowym, mam na myśli zjawisko, które bodaj najzwięźlej, a zarazem najzwięźlejszą, a zarazem dość pojemną definicję przedstawiła w ostatnim czasie profesor Jolanta Kolbuszewska z Uniwersytetu Łódzkiego. Cytując jej słowa, zwrot ludowy jest nurtem nauk społecznych mieszczącym się w obszarze tak zwanej nowej humanistyki, który odsłania, naświetla i problematyzuje dzieje milczącej większości, około dziewięćdziesiąt procent polskiego społeczeństwa doświadczającego długotrwałego podporządkowania. Charakteryzuje go świadome przekraczanie granic dyscyplin, eklektyzm metodologiczny, krytyczne odniesienie do figury bezstronnego badacza, promowanie postawy zaangażowania, dystans w stosunku do historii narodowej, restytucja i wzmacnianie niedocenianego, zapomnianego wymiaru wspólnych dziejów. Samo pojęcie zwrotu ludowego pojawiło się w polskim dyskursie humanistycznym dopiero w, kilku, w ostatnich kilku latach. Za sprawą wydanej mniej więcej w tym czasie kilku książek, tutaj warto przede wszystkim wymienić Ludową historię Polski z dwa tysiące dwudziestego roku pióra historyka Adama Leszczyńskiego, czy Chamstwo z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku autorstwa antropologa Kacpra Pobłockiego. Choć tych publikacji było więcej oczywiście. Cechą charakterystyczną tych wydawnictw, czy wciąż one powstają, cechą charakterystyczną tych wydawnictw był ich popularno-naukowy charakter i stosunkowo wysoki nakład, odpowiadający na szerokie zainteresowanie czytelników spoza kręgu naukowego. Nie można jednak zarazem zapominać, że zwrot ludowy ma o wiele dłuższe bezpośrednie korzenie w polskiej humanistyce, sięgające co najmniej pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku. Można tutaj wymienić chociażby twórczość, no powiedzmy, francusko-polskiego historyka Daniela Beauvois, który w dwa tysiące piątym roku wydał głośną, choć typowo naukową monografię Trójkąt Ukraiński, Szlachta, Carat i Lud na Wołyniu, Podolu i Kijowszczyźnie tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset czternaście. Sześć lat później ukazała się natomiast książka socjologa Jana Sowy pod tytułem Fantomowe ciało króla, peryferyjne zmagania z nowoczesną formą. Szczególnie ta druga książka odegrała rolę katalizatora krytycznego namysłu również wśród historyków nad dziedzictwem Rzeczpospolitej Szlacheckiej, a zatem również nad historyczną rolą samej szlachty dla rozwoju polskiej nowoczesności. Co prawda tego typu dyskusje prowadzono w polskiej humanistyce chociażby w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Różnica polegała jednak na tym, że były one wówczas ograniczone właściwie do środowiska historyków. To, co charakteryzuje tak zwany zwrot ludowy teraz, obecnie, w naszych czasach, jest nie tylko zdecydowanie wyjście, zdecydowane wyjście poza historyczną bańkę, lecz wręcz przyjęcie równoznacznej, o ile nie przejęcie równoznacznej, o ile nie nawet wiodącej roli w tej refleksji nad często dość odległą przeszłością przez niehistoryków, socjologów, kulturoznawców, etnologów czy literaturoznawców. Warto też dodać, że wspomniany Adam Leszczyński, choć jest absolwentem studiów historycznych i doktorem historii, habilitację uzyskał z socjologii.
Zwrot ludowy jako zjawisko charakterystyczne dla polskiego dyskursu humanistycznego ma jednak dość wyraźne powiązania z analogicznymi tendencjami na Zachodzie, przede wszystkim w kręgu kultury anglosaskiej. Chodzi jednak nie tylko, nie tyle o samą krytykę dziedzictwa, moglibyśmy to określić feudalizmu, ile przede wszystkim kolonializmu i jego roli w kształtowaniu hierarchicznych stosunków społecznych w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, również w takich krajach jak Kanada czy Australia. Chodzi przede wszystkim o ruchy społeczne, które swój początek mają właściwie około dwa tysiące czternastego roku, znane jako, czy określane jako cancel culture, Black Lives Matter, czy woke lub wokeness, ale których szeroka międzynarodowa rozpoznawalność w Europie zaczęła się właściwie dopiero po dwa tysiące dwudziestym roku. Stąd też pojawiają się zarzuty ze strony historyków gospodarczych i społecznych epoki nowożytnej, że badacze z nurtu zwrotu ludowego określają system pańszczyzny mianem niewolnictwa, choć nie jest to uprawnione zarówno ze względu na kwestie prawne, jak i praktykę relacji społecznych. Zanim jeszcze przejdę do kwestii wpływu zwrotu ludowego na polskie muzealnictwo, należy w ogóle zadać sobie pytanie, czy polskie społeczeństwo ma jakiś problem z dziedzictwem szlacheckim w kontekście muzealnym. Wszakże muzea rezydencjonalne, zwłaszcza te największe, przeżywają teraz bardzo dobre lata pod względem frekwencyjnym. W wielu instytucjach co roku właściwie notujemy wzrosty. Co więcej, w takiej co więc w takiej sytuacji, e, czy więc w takiej sytuacji muzealnictwo w ogóle potrzebuje reagować na tak zwany zwrot ludowy? Wydaje mi się jednak, że nawet jeżeli aktualnie ta sytuacja nie wygląda źle, nie mamy też do czynienia na przykład z bojkotem takich instytucji bądź intencjonalną dewastacją szlacheckiego czy też królewskiego dziedzictwa, to jednak istnieją przesłanki wskazującą, wskazujące na taką potrzebę. Przykładem jest chociażby ogólnopolska medialna debata dotycząca zakupu kolekcji Czartoryskich przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowe, e, Narodowego w dwa tysiące szesnastym roku. Abstrahując od zasadności tej decyzji, raczej pozytywnie przyjętej przez środowisko muzealne, ta dość kosztowna transakcja opiewająca na pół miliarda złotych, obejmująca zresztą nie tylko muzealia, ale również nieruchomości, w tym zamek Czartoryskich w Gołuchowie, wywołała szeroką publicystyczną dyskusję dotykającą samego znaczenia arystokratycznego dziedzictwa. W szczególności uaktywniły się polityczne środowiska lewicowe, które wprost odwoływały się do odkupywania win za pańszczyznę. Krytyka była na tyle poważna, że Ministerstwo Kultury nie informowało już później o innych tego typu transakcjach, jak w przypadku zbiorów antycznych Popotockich z Krzeszowic przejętych przez Muzeum Narodowe w Krakowie.
Mówię to o takim informowaniu oficjalnym, medialnym, z, z fanfarami, tak, no tak jak było w przypadku, w przypadku właśnie kolekcji Czartoryskich. Bardzo podobne emocje tego typu wydarzenia potrafią budzić również w społecznościach lokalnych. Przykładem, no bo przykład Czartoryskich to, był, to było jednak wydarzenie ogólnopolskie. Przykładem jest zakup kolekcji Tarnowskich dla Gminnego Muzeum Historycznego Miasta Tarnobrzega. Dzisiaj nazwa tej instytucji to Muzeum Zamek Tarnowskich w Tarnobrzegu, sfinansowany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w ramach programu Ministerstwa Rozbudowa Zbiorów Muzealnych. Reakcje społeczne są do prześledzenia głównie na podstawie dyskusji na forach internetowych, w których również przewijał się dość często motyw pańszczyzny, jak również brak zrozumienia dla sensu zakupu rzekomo cennych przedmiotów, które w tym poprzemysłowym, powiatowym mieście miały mało kogo interesować. Warto w tym kontekście zauważyć, że polskie muzealnictwo artystyczne, czy też artystyczno-historyczne, nigdy w zasadzie nie przepracowało tematu dziedzictwa szlacheckiego. Nie stało się tak nawet w okresie tuż powojennym, pomimo równoległego rozwoju marksistowskiej krytyki społeczno-gospodarczej. Powojenna taktyka naczelnych organów muzealnych była bowiem odmienna. Starano się raczej neutralizować potencjalne kontrowersje poprzez estetyzację tego wówczas określanego mianem feudalnego dziedzictwa, czyli wpisywania go w narrację o dziejach sztuki polskiej bez podkreślania jego społeczno-ekonomicznego kontekstu. W ten sposób budowano narrację muzealną chociażby w państwowych zbiorach sztuki na Wawelu, które stanowiły główną instytucję poświęconą opiece nad dziedzictwem królewskim i szlacheckim, a właściwie magnackim, otwartą już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Stało się tak za przyzwoleniem i zarazem zachętą ówczesnego dyrektora Naczelnej Dyrekcji Muzeów i Ochrony Zabytków Stanisława Lorenza, który sam był twórcą koncepcji trzech innych muzeów rezydencjonalnych: Pałacu na Wyspie, Pałacu w Wilanowie oraz Pałacu w Nieborowie, stanowiących wówczas oddziały Muzeum Narodowego w Warszawie i funkcjonujących jako muzea sztuki, względnie kultury, też jednak rozumianej głównie w kategoriach artystycznych. W podobnym duchu rozwijano również muzeum w Zamku Łańcuckim. W ludowej Polsce nie było instytucji w typie Feudalmuseum w Wernigerode w Niemieckiej Republice Demokratycznej, która wpasowywała muzea rezydencjonalne w ramy społecznego, politycznego i ekonomicznego kontekstu, oczywiście prezentowanego w optyce marksistowskiej. W polskich warunkach za jego no, taki pośredni odpowiednik można uznać Muzeum Historii Wawelu, otwarte w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku według koncepcji Jerzego Szablowskiego. Jednak i w tym przypadku dominowała narracja historyczna-artystyczna, no sam Szablowski był historykiem sztuki, pomijająca wątki drażliwe i potencjalnie stawiające to dziedzictwo w negatywnym czy chociażby kontrowersyjnym świetle.
Trzeba jednak wspomnieć, że wspomniane feudal muzeum było i tak dość wyjątkowym bytem, nawet w samej N R D, gdzie muzea rezydencjonalne, podobnie jak w Polsce, reprezentowały głównie analogiczny, historyczno-artystyczny sposób patrzenia na to elitarne dziedzictwo. No, najlepszym tego przykładem zespół Sanssouci w Poczdamie. Od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku w Wielkiej Brytanii jednak promowane jest poszerzenie przestrzeni ekspozycyjnych, tych właśnie też w takim tam dominującym tym nurcie historyczno-artystycznym, w dawnych ziemiańskich rezydencjach należących przede wszystkim do The National Trust oraz English Heritage, o na przykład dawne kuchnie bądź inne pomieszczenia niereprezentacyjne, a ukazujące tak zwane życie pod schodami, below stairs, czyli służby. W ostatnich latach pod wpływem wspomnianych ruchów społecznych spod znaku Black Lives Matter coraz istotniejszą rolę odgrywają jednak również narracje odkrywające przed zwiedzającymi związki tych rozmaitych siedzib ziemiańskich z kolonializmem, rozumiane zresztą dość szeroko od takiej faktycznej kolonialnej genezy danej fortuny po służbę państwową właścicieli w urzędach zajmujących się administrowaniem koloniami. Co prawda tego typu działania spotykają się z dość głośną krytyką ze strony środowisk konserwatywnych, uchodząc za narzędzie dyskredytacji dziedzictwa ziemiańskiego, postrzeganego jako fundament tożsamości narodowej. Oczywiście samego kolonializmu już raczej nikt obecnie nie broni. Ich inicjatorzy jednak, znaczy mam na myśli tych ekspozycji, czy tych narracji właściwie, argumentują jednak, że tłumaczenie służy właśnie zachowywaniu. To jest to hasło explain and retain, a właściwie uzasadnianiu zachowania dziedzictwa, które może budzić współcześnie jakiś dyskomfort, na przykład wśród tych Brytyjczyków, którzy są potomkami ofiar kolonializmu. Warto dodać, że innego rodzajem przejaw, że innego rodzaju przejawem takiego nowoczesnego adaptowania ziemiańskiego dziedzictwa jest też właśnie na przykładzie rezydencji The National Trust albo English Heritage podkreślanie jego związków z historią L G B T, powodujące zresztą podobnie niechętne reakcje ze strony podobnego kręgu krytyków. W kontekście kontrowersji, jakie wywołują takie działania, warto przywołać wystawę czasową Schlösser Preußen Kolonial, Biografien und Sammlungen im Fokus, którą Fundacja Preußische Schlösser und Gärten Berlin-Brandenburg zorganizowała w berlińskim Pałacu Charlottenburg w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Była to duża ekspozycja mająca ukazywać kolonialne koneksje pruskich rezydencji królewskich od siedemnastego do dwudziestego wieku, choć jej narracja nie do końca była chronologiczna.
Wystawa niezwykle bogata w nowoczesne rozwiązania wizualne i edukacyjne charakteryzowała się dość wyrywkowym, a nawet chaotycznym charakterem pod względem sposobu przekazywania historycznych informacji, do tego dość swobodnie przeplatanych również współczesnymi wypowiedziami artystycznymi. Przekaz emocjonalny wyraźnie łączył się z intelektualnym w sposób, który z naukowego punktu widzenia mógł budzić i zresztą budził sprzeciw. Jej odbiór wśród krytyków należy uznać też za umiarkowany. Zarzucano tej wystawie brak jasnego przekazu co do związków Hohenzollernów i ich rezydencji z kolonializmem i niewolnictwem, którego zresztą w Prusach nigdy nie było. Niektórzy uznawali ją wprost za niezbyt udany ukłon wobec popularyzującego się dyskursu postkolonialnego. Na koniec należy wreszcie odnieść się do aktualnej sytuacji w Polsce. Trzeba przyznać, że jak dotąd brakuje w polskim muzealnictwie rezydencjonalnym jednoznacznych refleksów zwrotu ludowego. Od kwietnia tego roku Muzeum Narodowe Rolnictwa w Szreniawie pokazuje co prawda dużą ekspozycję czasową pod tytułem Chłop Niewolnik, opowieść o pańszczyźnie, w której tworzeniu pewien udział miał również wspomniany tutaj Adam Leszczyński. Rzeczoną instytucję z trudem można jednak nazwać oczywiście muzeum rezydencjonalnym. Można podejrzewać, obserwując intensywny rozwój tematyki ludowej w szeroko pojętej humanistyce, że prędzej czy później jednak muzealnicy zmierzą się również z tym zagadnieniem. Pewnym paradoksem jest jednak to, że powojenna epoka socjalizmu, której zawdzięczamy właściwie rozwój nowocześnie rozumianych muzeów rezydencjonalnych w Polsce jako publicznych instytucji, bo to właśnie w tej epoce po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku te instytucje powstawały, doprowadziła częstokroć do zniszczenia właśnie tych ludowych przestrzeni w obrębie udostępnianych zespołów rezydencjonalnych, które mogłyby aktualnie służyć egalitaryzacji ich muzealnej narracji jako jedno z możliwych rozwiązań, ale takie najbardziej oczywiste i właściwie nie budzące jakichś poważniejszych dyskusji, jak to właśnie było od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku na, e, chociażby w Wielkiej Brytanii. Dawne oficyny, kuchnie, zabudowania gospodarcze stawały się bowiem po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem z reguły zapleczem biurowym dla ekspozycji wnętrz, stanowiącej główny przedmiot opieki i zainteresowania zarówno opiekunów tego dziedzictwa, jak i oczywiście zwiedzających. O tym, czy da się tę przestrzenną ułomność jakoś przezwyciężyć, przełamując dotychczasowe opowieści o zamkach, pałacach czy dworach jako przede wszystkim pomnikach historii sztuki, a nie świadectwach przeszłości społecznej, politycznej czy gospodarczej, dowiemy się już jednak zapewne w niedługiej przyszłości. Dziękuję bardzo za uwagę.